Hej, witajcie na kanale. Dzisiaj mam dla Was zadanie z granic. Wiem, wiem, jak słyszycie słowo granica i widzicie te wszystkie znaczki lim, to pewnie chce Wam się... No właśnie, tutaj w to wykropkowane miejsce wstawcie w komentarzu, co Wam się chce. Ale dzisiaj pokażę Wam, że to jest totalnie proste i że w tym zadaniu chodzi po prostu o podstawianie liczb. Serio, tylko o to. Zanim zaczniemy, zobaczcie, co nam dali w zadaniu. Mamy dwie rzeczy. Dwa ciągi A N i B N. Nieważne, co to znaczy, ważne jest, że powiedziano nam, co się z tymi ciągami dzieje, gdy n rośnie do nieskończoności, czyli osiąga ekstremalnie wielkie liczby. Otóż w tej nieskończoności ciąg A N przyjmuje wartość równą dwa, natomiast ciąg B N w tej nieskończoności przyjmuje wartość równą minus dwie trzecie. I teraz robimy tak. Mamy granicę z sumy, co możemy rozbić na sumę dwóch granic. Z kolei gdy mamy w granicy iloczyn, liczymy granicę iloczynu, no to możemy taką granicę rozbić na iloczyn dwóch granic. Osobno dla szóstki i osobno dla B N. To samo z tą drugą granicą robimy. Osobno dla trójki granica i osobno dla A N. Tutaj mamy obliczyć granicę ciągu, którego wartość jest stała, stale równa sześć. No więc jeżeli wszystkie wartości w ciągu są równe sześć, no to granica tego ciągu musi dążyć do tej szóstki. Ogólnie jest równa sześć. O, jest równo sześć. W to miejsce musisz podstawić to. Zauważ, że jak wstawiam już konkretne wartości, to znika ten symbol granicy. Teraz tutaj mamy ciąg stały o wartości równej trzy. No to ciąg stały ma granicę w tym wypadku równą trzy. W to miejsce wstawiasz tą informację, dwójkę. No i tutaj już pozostaje tylko taka prosta arytmetyka. To skracam z tym przez trzy, wymnażam to z tym, ciach, to razy to, to jest plus sześć, minus cztery dodać sześć, plus dwa. I to jest końcowy wynik. Mówiłem przecież, że to proste, to tylko zwykłe podstawianie. Zobaczcie, że następny przykład jest dokładnie taki sam, tylko ma kreskę ułamkową. Zostańcie ze mną. A, i koniecznie wyślijcie ten filmik kumplowi lub kumpeli, którzy też myślą, że matma jest do bani. Zobaczmy, czy uda nam się go przekonać, że jest inaczej.